Witam Państwa z tej strony JazZub Live i w dzisiejszym odcinku będzie piękna runda w C S-ie. Nawet się nie spodziewałem, że coś takiego mogłem odwalić wtedy, kiedy się uczyłem grać w C S-a. Tutaj był Prodzik, był Quasar. A, czyżby kółko i krzyżyk? Tak. Ciekawe, kto wygra. No, Quasar tutaj mistrz kółka i krzyżyka. Oczywiście mnie ograł. No niestety przegrałem. Sam na czterech. Co tu się dzieje? No ładny kill. To chyba już były czasy, kiedy grałem sobie z tekiem, ale na scrollu strzelanie miałem ustawione i tak ładnie się strzelało jak z maszynówki z teka. No, generalnie wygląda to bardzo ciekawie. Tutaj trzeba przycelować pięknie. No i headshot, kto by się spodziewał. No właśnie, oni się nie spodziewali. Tutaj na City Spawnie widać, że gościu sobie idzie. Natomiast ja weszłem po bombę, ryzykownie bardzo. No i headshot! Tak! Co tu się stało? Już trzy kile. Dwa headshoty. Fake plant. No, nikt nie przychodzi, no to trzeba zaplantować. No i co jest? Tak! Mamy pięknie wygraną rundę.